Znowu to zrobiłeś. Serio, kiedy ty się wreszcie nauczysz? Znasz ten głos. Cichy, ale raniący. Złośliwy. Nieustępliwy. Właśnie taki, który pojawia się dokładnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujesz wsparcia. To twój wewnętrzny krytyk. Ale co jeśli ten głos nie jest twoim wrogiem? Co jeśli on naprawdę chce ci coś powiedzieć? Ten głos nie pojawił się bez powodu. Zbudował się z cudzych słów, z dzieciństwa, z uwag nauczyciela, z ciszy rodzica, z porównań, z ocen, z musisz. Z biegiem lat zaczął brzmieć jak twoje myśli. Ale to nie był twój głos. To był głos lęku. Lęku przed błędem. Lęku przed wstydem. Lęku przed tym, że jeśli nie będziesz lepszy, to nie będziesz wystarczający. Wewnętrzny krytyk często brzmi brutalnie, ale w głębi on próbuje cię chronić. Kiedy mówi, jesteś beznadziejny, może naprawdę mówi, boję się, że znowu zostaniesz zraniony. Kiedy mówi, nie dasz rady, może naprawdę mówi, nie zniosę kolejnej porażki. Kiedy mówi, nie rób tego, nie wychylaj się, może tak naprawdę błaga, zostań tu, tu jest bezpiecznie. To nie jest głos nienawiści, to głos strachu. I jeśli go zrozumiesz, przestanie cię ranić. Najgorsze, co możesz zrobić, to próbować go uciszyć, bo wtedy będzie tylko krzyczał głośniej. Zamiast tego, zacznij z nim rozmawiać. Gdy się pojawi, zapytaj, czego się boisz? Przed czym próbujesz mnie uchronić? Zauważ ten głos, ale nie traktuj go jak sędziego. Traktuj go jak przerażone dziecko, które nie zna innego sposobu, by się obronić. Wewnętrzny krytyk to często twoje młodsze ja. Zranione, niedosłyszane, zbyt długo ignorowane. Nie potrzebuje walki. Potrzebuje obecności. Potrzebuje twojej łagodności. Możesz powiedzieć: dziękuję, że się o mnie martwisz. Ale teraz to ja się sobą zaopiekuję. Nie musisz już być surowy. Nie musisz już być idealny. Możesz po prostu być. Twój wewnętrzny krytyk to nie wróg. To wiadomość. Jeśli się zatrzymasz i posłuchasz, możesz odkryć, że pod jego głosem jest tęsknota, czułość i pragnienie, by wreszcie poczuć się bezpiecznie. A może właśnie to twój wewnętrzny krytyk chce usłyszeć od ciebie po raz pierwszy.